Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry theHunter: Call of the Wild. Moi drodzy, jak widzicie, jestem nastawiony bardzo bojowo. Mam też czapeczkę do tyłu i wyglądam jak agent specjalny SAS, ewentualnie Delta Force czy Navy Seals. A czemu jestem tak nastawiony bojowo? Ponieważ idę załatwić te pekariowce, które mnie tak łatwo położyły w poprzednim gameplayu. Moi drodzy, więc nie czekajmy, tylko razem z Reksiem ruszajmy do ataku. Przygotujmy się szybciutko i jedziemy. Jedziemy. Przecież jestem w Niemczech. Aha. Anderson. Wyposażenie jest z live'a, w którym polowałem na berniki kanadyjskie. Bernikle kanadyjskie. A taki miałem zapał i taką werwę do ataku. Nie śmiej się ze mnie, Reksio. No nic. Jedziemy. Do Meksyku. Szybko sobie zmienię wyposażenie, które będzie mi tutaj potrzebne. Tutaj też pada. Pogoda przyszła z Niemiec. Poczekajcie, zaraz, chwileczkę. FPS sobie ustawię. Która godzina? 11:05. Wiecie co, poczekajcie na mnie. Ja sobie tutaj ładnie wszystko poustawiam, przebiorę się i lecimy do ataka. Dobra, moi drodzy, jestem gotowy do akcji. Troszeczkę się przezbroiłem, jeśli chodzi o ten rezerwat. Wziąłem troszeczkę inne wyposażenie. Mianowicie ja tutaj przyzwyczaiłem się do Sportera, więc ten sztucer będę używał. To jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu mam oczywiście Viranta. Zapomniałem nazwy. Viranta. Jest to jakiś inny odcień tego sztucera. Wziąłem sobie ten zwykły, nie ten klasyczny. No i na trzecim miejscu mam strzelbę Cacciatore, którą używałem do polowania na bernikle kanadyjskie. Tylko gdzie jest mój Reksio? Gdzieś tutaj się schował. Poczekajcie, chodź pieseczku, chodź. Nakarmimy cię, obiecuję ci, że tym razem się tak łatwo nie poddamy. Tutaj gdzieś zające mi biegają wokół mojej... Tylko musimy coś zrobić z naszym pieskiem. Ja widzę, że on nie jest za bardzo chętny do pomocy. Siadaj, dostaniesz ciasteczko. Tak, pochwalę cię. Jak ostatnim razem dałeś nogę.
Ale tym razem się tak łatwo nie damy. Jak się tutaj tobą pobawić? Była ta opcja. Pogłaskanie. Dwa serduszka. Dobra, moi drodzy, ruszamy do akcji. Reksio na pewno z nami pójdzie. Tylko trzeba mu powiedzieć, żeby za nami poszedł. Chodź. Idziemy na akcję. Gdzie to polegliśmy? Gdzieś niedaleko. Tutaj, widzicie, Salwador nam dał jakieś pierwsze ciekawe tropy. No i zobaczcie, cały czas te zające tutaj się odzywają. O! Wiecie co, wyskoczymy sobie na tą skałę i dość blisko podeszedł też ryś euroazjatycki. Tylko gdzie ja go tutaj znajdę? Spójrzcie, tam coś mamy. Mulak białoogonowy, strefa żerowania. Ale gdzie jest ryś? Gdzieś w tej trawie, tylko gdzie? Spróbuję zagrać, może się gdzieś pojawi. Mam wabik. To jest wabik chyba na indyki. Nie, to nie jest na indyki, poczekajcie. Muszę zobaczyć ten mój ekwipunek i te wabiki wszystkie. Wabik na drapieżniki siódemeczka, wabik na jelenia chrząkacz. To jest wabik, który kupiłem dosłownie kilka minut temu, bo jeszcze go nie kupiłem, nawet nie zauważyłem. Tak samo jak wabik na berniklę kanadyjską, też nie wiedziałem, że nie mam kupionej. I zakupiłem. Dobra, ja spróbuję. Tam się odezwała samica kojota. A tutaj są gdzieś te króliki. Tylko poczekajcie, gdzie ja to się wybierałem ostatnim razem? No tutaj. Próbowałem się dostać do tego schroniska i tutaj po przekroczeniu tego kanionu zostałem pokonany przez pekariowce. Ale żeby nie było, nie było ich mało, było ich sporo. Spróbuję jeszcze raz. Tylko mnie widać, wiecie? Ona jest niedaleko. Spróbuję ją wypatrzeć, oczywiście nie strzelbą, tylko przez lornetkę. Gdzie ona może być? Usłyszała, ostrzega. Albo może być znacznie bliżej, niż ja się przyglądam.
Wiecie co, ruszamy. Spróbuję podejść. Mam sportera gotowego, 28 naboi powinno wystarczyć. Nie przysępiłem, jeśli chodzi o moje wyposażenie. Spróbuję tutaj pobiec znacznie szybciej. Może gdzieś ją z daleka wypatrzę i spróbujemy strzelić. O kurczę, to są też pekariowce. Kojocik też ostrzega. Mam tutaj coś dla niego. Tylko wiecie, strzelbą raczej dużo nie zdziałam. Wirantem też. Ale ja chyba powinienem wziąć jeszcze jedno wyposażenie, mianowicie Rangera powinienem zabrać ze sobą na kojoty. Dobra, moi drodzy, nic na razie nie będziemy kombinować, może po drodze się coś zobaczy. Niech będzie takie wyposażenie, jakie mam. Przekroczymy szybciutko kanion i spróbujemy się dostać do tego. Tutaj zaznaczyłem sobie konstrukcji myśliwskiej. Ja zmierzałem w sumie tutaj. To zaznaczę sobie na mapie. Kilometr 41, to trochę dużo. No ale jakoś się tam musimy dostać, żeby sobie odblokować kolejny teren. A póki co jest tutaj cisza, spokój. Odzywały się jakieś zwierzaki, ale żadnego zwierzaka nie widać. O, oczywiście odzywają się kojoty, ostrzegają, szczekają. Wyczuły mnie, to zrozumiałe. Biegnę dość szybko i wytwarzam sporo hałasu. Tylko wiecie co, troszeczkę mnie te tutaj lampy rażą, więc musicie chwileczkę poczekać, ja sobie odwrócę czapeczkę. Okej, jestem z powrotem. Wchodzę do kanionu i tam zaraz po drugiej stronie kanionu miałem problem z pekariowcami, tylko ja wyszedłem, zdaje się, gdzieś w tym miejscu. Poczekajcie, przesunę sobie mikrofon. Jakieś powiadomienie dostałem. To jest powiadomienie z YouTube. I tutaj napisał nam Chrissake. Jestem ciekaw wrażeń. Kto wie, czy też nie kupię. Jeżeli chodzi o mnie, Chrissake, to ja jak najbardziej polecam. Zresztą zobacz nasze FPS-y w lewym górnym rogu ekranu. Jest aż 95, a w schronisku miałem nawet 100. Także widzicie, tu jest dość rozległy teren, a mamy nawet 101 FPS-ów widziałem, także polecam kupić sobie dysk SSD, a jeżeli masz płytę główną, tą nowocześniejszą, to polecam Ci kupić dysk M2. Są znacznie szybsze od dysków SSD. Ja bym oczywiście kupił dysk M2, bo one są troszeczkę tańsze i znacznie lepsze niż dyski SSD, no ale nie mam takiej płyty, żeby sobie podłączyć ten dysk. M2 zasuwają aż miło.
Całkiem nieźle się sprawuje. Szybko gierki się wczytują, instalują. Jest całkiem fajny bufor. Jeżeli masz dość większy budżet, to sobie kup wersję Pro. Naprawdę świetny dysk. Ja niestety nie miałem tyle kasy, więc kupiłem ten taki pośredni dysk. Dobra, tymczasem wracajmy do polowania, a raczej są zające antylopie i to dużo. Wiecie co? Przerzucimy sobie na strzelbę. Może coś upolujemy. Ja sobie tutaj nastawę na 75 metrów zrobię, a raczej ustawię. Zobaczymy. Może gdzieś będą biec, to ja będę strzelać. Mam celownik trytowy. Celownik o nazwie SPA, czy jakoś tak. Reksio, ty się szykuj, bo możemy mieć tutaj zaraz gonitwę królików. Zajęcy znaczy. Ale one już zasuwają, kurczę. Tylko mnie zobaczą, a już ich nie ma. Ale też ciężko jest wytropić, wypatrzeć. Nie wiem, gdzie one się podziały. Tak ładnie tutaj się odzywały, a teraz ani jednego zająca nie ma. Zająca raczej. O, tutaj troszeczkę lepiej. Z widokiem sprawdźmy. Gdzie mój... Mogę też za pomocą lunety wypatrzeć. Mam taką możliwość przecież. Jakie 150? Znaczy, jakie 300? Dobra, lecimy. Na razie nic. Nic za nic. Pekariowce, to mi się to zdaje, znikły. O! Kurczę, jest zając. Aż podskoczył. Mamy pierwszego zająca, antylopieko. Mam nadzieję, że dobrą amunicję wybrałem. Okej, oczywiście, że dobra. Piękny zajączek. Będzie pasztecik? Będzie, oczywiście, że będzie. Zatwierdzamy. Dobrze, że jakiegoś zwierzaka upolowałem. Dobra, chodźcie. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie zwolnienia podczas strzałów. Czy wam się to podoba? O kurczę, a jednak, moi drodzy pekariowce. Ej! Zająca tu widziałem, gdzieś przebiegł. Jestem pewien, że był tutaj gdzieś zajączek. Ale będę miał igieł wbitych w tyłek od tych kaktusów. Jeszcze mam 400 ponad metrów do celu. No nie, tutaj zająców, antylopich jest dużo i pekariowiec też był ślad. Z pekariowcami to wiecie, lepiej nie zaczynać, ale jestem bojowo nastawiony, więc nie mam się czego obawiać. Chyba że pekariowców. Reksio, biegnij tam przodem i spróbuj coś wykombinować, żeby nasze te pekariowce nie zjadły przypadkiem.
Mam kolejnego królika. Nie mają szans. Ładny tutaj strzał był. Ale biegł, zobaczcie. Trywialny. Dobry strzał, sreberko. I zobaczcie, tu są te pekariowce obrożne. Gdzieś tam sobie poszły. Tu mają strefę żerowania, tak sądzę. Zobaczmy, czy to jest ich strefa żerowania. Czy tutaj się posiłkują. Nie, tutaj zające. Mają kolację. Idziemy jak najszybciej do punktu obserwacyjnego. A tam co? Zając, antylopie, ostrzegawcze uderzenie. Słuchajcie, tam mogą gdzieś być. Ja sobie przełączę jak najszybciej na dalmierz. A raczej dalmierza lornetkę. Może gdzieś tutaj je wypatrzę z daleka. No nie, no widzicie, jakie trawy są tutaj wysokie. Nic tutaj raczej nie wypatrzę. No jeśli chodzi o ten rezerwat, to nie wiem. Poczekajcie, zobaczmy mapę. No jeszcze tutaj troszeczkę do zwiedzenia jest. Także być może tutaj jeszcze sobie pójdę do punktu, do schroniska, jak coś odblokuję i zobaczymy. Nie ma jakiegoś pekariowca opalającego się na asfalcie? Korzystającego z solarium? Nie, tutaj niestety nie ma. Ale widzicie, dobrze, że pekariowców tutaj nie ma, nie atakują jak na razie. Jestem ciekaw, jak będzie się dysk sprawywał przy streamowaniu. No i wiecie co, będę miał też kolejny wydatek, mianowicie moje głośniki odmawiają mi posłuszeństwa. No ale co się dziwić, mają 21 lat. Są to malutkie głośniczki, tylko chciałbym pokazać, jak wyglądają, ale nie chcę tutaj czegoś zrzucić. No nie wiem, czy widać. To są właśnie takie głośniczki satelitarne. One mają już 21 lat. Nie działają już wszystkie. Głośniczki są w systemie 5.1. Na dole jest subwoofer. O dziwo jeszcze działa. Ale wiecie, no skończyły się. Nie wszystkie już zaczynają grać. Można powiedzieć, że są takie mini pierdziawki. I trzeba będzie kupić jakieś nowe. Ja nie chcę kupować jakieś głośniki 7.1 czy 5.1. Wystarczą mi zwykłe głośniki komputerowe. Nie są mi do tego potrzebne. Mam przecież słuchawki. Nie ma co wydawać hajsu. Ale kupię sobie takie głośniczki za 89 zł. Widziałem w sklepie. Oczywiście markowe, nie jakieś chińskie, żeby to w miarę jakoś ładnie grały. W systemie 2.0. Stereo. Słuchaweczki mam 7.1, także spoko jest, naprawdę. A tutaj co? Ej, co tam jest w ogóle?
Poczekajcie, muszę przerzucić na dalmierz. No a widzicie, myślałem, że pekariowce. Ale weszły mi w głowę te pekariowce obroźne. I ej, zobaczcie, tutaj mamy jeziorko, więc może być strefa wodopoju. Musi być. Tylko dla kogo to jeszcze nie wiem. I tam jest jakieś duże jeziorko. Rozejrzyjmy się. 107 FPS-ów. Rekord. Także dysk SSD warto kupić. O kurczę, zobaczcie, tutaj mamy jeszcze nieodblokowany punkt i tutaj. Ja myślałem, że gdzieś tutaj będzie schronisko, a okazuje się, że tutaj. Dobra, dobrze się składa, pójdziemy właśnie w tamto miejsce. Mam jeszcze na to sporo czasu. Muszę tam się udać, bo nie chcę zaczynać od tego tutaj schroniska. Tu pójdziemy. Jest nawet droga. Która godzina? 9:26. Ponad pół kilometra. Więc troszeczkę jeszcze jest. Dobra, to idziemy do tego schroniska. Jak będzie jakiś zwierzak, to oczywiście się odezwę. Do usłyszenia. I zobaczcie, co tam wypatrzyłem. Kicie, tylko teraz już jej nie widzę. Tylko Kicia chyba zaczyna dawać nogę, tak sądzę. Ja spróbuję ją jeszcze troszeczkę przywołać. Oczywiście chyba mnie już wyczuła, także już po ptakach. Spróbuję na nią zapolować, bo ten odcinek byłby dość kiepski. Chociaż mam te zające, to zawsze coś. No niestety nie widzę kici. Tylko czemu ja mam takie głośne kroki? Czyżbym miał na sobie plecak? Nie mogę tego sprawdzić teraz. Poczekajcie, czwóreczkę weźmiemy. I spróbuję jeszcze raz przejrzeć ten teren. No nic. Poczekajcie, mogę to sprawdzić? Czy mam w ekwipunku plecak? Nie, nie, raczej nie. Chyba tylko schronisku. Przy magazynie z wyposażeniem. Tam mam, zdaje się, schronisko. No 230 metrów. Tutaj coś jeszcze, jakieś fale dźwiękowe się rozchodziły po całym terenie. Jeszcze raz przejrzę.
No nic. Trzeba będzie wrócić do schroniska. Ale też się przejdę jeszcze później. Może poza odcinkiem odkryję ten punkcik. Zobaczymy, co to jest. Podejrzewam, że to będzie ambona myśliwska, bo tam jest rozległy teren w tym kanionie. Ładny widok. No ale niestety zwierzaku brak. Jak to w tym rezerwacie? Będę nagrywał teraz nieco krótsze odcinki. Dobra, odkryłem sobie to schronisko. Teraz tylko zostaje je przechwycić. Przejąć, przechwycić. Podobne słowa, ale mają te same znaczenie. Dobra, schronisko należy do mnie. Okej, moi drodzy, to już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Niestety odcinek nudny jak ten rezerwat. No takie są uroki tego rezerwatu, niestety. W następnym gameplayu wyruszymy sobie z tego schroniska, udamy się do tego małego jeziorka. Oczywiście wyruszymy gdzieś o godzinie 6, żeby zdążyć na strefę wodopoju mulaków. Później pójdziemy tutaj brzegiem tego jeziorka i skończymy odcinek tutaj w tym nieodkrytym terenie. Zobaczymy w tym punkcie, zobaczymy, co tutaj się znajduje. Następnie udamy się gdzieś tutaj i pójdziemy tutaj zobaczyć, co są za rejony i to będzie raczej wszystko, jeśli chodzi o ten rezerwat. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za poświęcenie uwagi temu odcinkowi. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Hej.